Treningi to moja praca oraz pasja, ponieważ taniec w pewnym momencie stał się moim sposobem na życie. Dlatego codziennie trenuję, sama albo z grupą, ale co za tym idzie, muszę o siebie i swoją skórę odpowiednio dbać, ponieważ chcę, żeby była tak samo dobrze zadbana, świeża i promienna, niezależnie od treningu, pory dnia, pory roku, a niestety wiem, że jestem alergikiem oraz mam tendencję do wyprysków, a warunki panujące na sali nie do końca zawsze sprzyjają temu, żeby skóra była promiennie świeża. Ale jest oczywiście sposób, żeby temu zapobiec. Jest to odpowiednia pielęgnacja skóry przed i po treningu. Jako tancerka, osoba występująca i trenerka muszę przestrzegać paru zasad. Nigdy nie tańczę w pełnym makijażu, to jest podstawa. Trening powoduje pocenie się skóry, a grube podkłady tylko zatykają pory i skóra nie jest w stanie oddychać. Najlepiej jest posmarować twarz delikatnym kremem nawilżającym lub z właściwościami matującymi przed treningiem. Ale krem nie może być za tłusty. Najlepiej, żeby był taki, który szybko i łatwo się wchłonie i zapobiegnie warstwie kurzu bezpośredniego kontaktu z naszą twarzą. Będzie stanowić idealną, delikatną warstwę ochronną. Dla mnie, alergika, idealna sprawa.
Humans are taking advantage of each other and of the earth. And now as our brains begin,
Podczas treningu wiadomo, że na sali daję z siebie wszystko. Nie oszczędzam się już od samej rozgrzewki, która na maksa rozgrzewa moje ciało i powoduje, że zaczynam się pocić. Wiem, że będę pracowała zarówno w tak zwanym parterze i przytulała się do podłogi, czasami ze zmęczenia na przykład, jak i skakała i kręciła piruety. To jest nieodłączna część treningu.
message is new, not of ending, but a proof that we are the attending who recoup all the lost in the group, those pushed down by untruth, those who haven't gotten what they're due. This song right here, well, this one's for you. And it's alright, and it's okay. We will figure it out anyway. And it's alright, and it's okay. We will figure it out anyway, anyway. You need to know that you are divine.
Tak samo nigdy nie zapominam o rozciąganiu, które jest momentem relaksu dla ciała, ale w międzyczasie również korzystam z pierwszego spokojnego momentu, kiedy już wiem, że skoki i tarzanie po podłodze się skończyły. I żeby nie podrażniać twarzy dłużej, szybko oczyszczam ją najpierw chusteczkami, żeby pozbyć się potu i kurzu, który może doprowadzić do zatkania porów i niechcianych wyprysków oraz alergii.
Alright, and it's okay.
Piję dodatkowo wodę, którą utraciłam podczas treningu, żeby nawodnić ciało od środka. Nie lubię nosić ze sobą ogromnej kosmetyczki, więc zaopatrzyłam się w emulsję i balsam, które wykorzystuję zarówno do twarzy, jak i do całego ciała. Efekty są tak samo korzystne, jeżeli dobierzemy odpowiedni kosmetyk. Często nie doceniamy ostatnich momentów treningu, ponieważ ten kończy się nie wtedy, kiedy wychodzimy z sali, ale wtedy, kiedy już całkowicie zadbamy o ciało. Podczas wysiłku my popracowaliśmy, ale razem z nami pracowała ostro nasza skóra, więc zadbajmy o nią przed i po treningu.